Dzień dobry z ogrodu Matyldy. Dzisiaj witam się z Wami przy mojej rabacie pizza ziołowa, na której rosną najbardziej popularne zioła. I o jednym z nich Wam dzisiaj opowiem. To kolendra. Znana Wam jest z takich popularnych, grubaśnych listków, które możemy kupić w doniczce w każdym markecie spożywczym. Ale specjalnie dla Was przerosłam tę roślinę, żebyście mogli zobaczyć, że czym jest wyższa i większa, tym zmienia się kształt jej listków. Już pokazuję listek z górnej partii. Proszę. Tak wygląda listek z górnej partii kolendry. Tak wygląda ten z dolnej. Ten przypomina troszkę pietruszkę, ten przypomina trochę koperek, natomiast obydwa liście to kolendra. Co jemy w kolendrze? Zaczynamy od samego dołu. Jadalny jest korzeń, którego nie widzimy. Następnie te grube liście najbardziej popularne. Przechodzimy na wyższą partię roślin, czyli te cienkie listki, które już Wam pokazywałam, są również jadalne. Jedyną roślin, jedyną częścią tej rośliny, której nie jemy, to jest kwiatostan. Takie białe, drobniutkie, ozdobne kwiatki. Kolendra najczęściej stosowana jest do sałatek, ponieważ przy wysokiej temperaturze traci swój charakterystyczny smak i aromat. Ta roślina ma również walory zdrowotne. Jest wiatropędna. Co to oznacza? Czy to oznacza, że jak zjemy kolendrę, to zaraz tutaj rozhula nam się wiatr? Otóż nie. Dzięki kolendrze puszczamy super bąki. Uwaga, nie mylić bąka z moim trzmielem Stefanem, który mieszka w ogrodzie Matyldy. Więc jak jemy kolendrę, mamy zdrowy żołądek i czyste jelita. Tym samym żegnam się z Wami z ogrodu Matyldy przy mojej rabacie pizza ziołowa. Do zobaczenia wkrótce.